Wydaje mi się, że ekspozycja przyszłości będzie się zmieniać w takim kierunku, w jakim ogólnie zmienia się projektowanie i będziemy bardziej myśleć o ekologii, o użytkowniku przede wszystkim, myśleć o doświadczeniu, a nie tylko o pokazywaniu konkretnego obiektu, konkretnego produktu.
Myślę, że ekspozycja przyszłości będzie bardziej skupiona na odbiorcy i będzie działać na jego emocje przede wszystkim. I że będzie uwzględniać to, że jesteśmy wszyscy przeciążeni, przebodźcowani i chcemy oglądać mniej rzeczy, które są specjalnie dla nas, są spersonalizowane i które oddziałują na nasze emocje.
Ja bym bardzo chciała, żeby ekspozycja przyszłości była bardziej odważna, mniej szablonowa, żeby była przystępna dla, dla obserwatorów czy, czy, czy uczestników takiej ekspozycji i żeby tworzyć jakieś nieszablonowe rozwiązania, wyjść poza salon czy poza halę targową i, i jakoś znaleźć nowy sposób dotarcia do, do odbiorców i do klientów.
Ekspozycja przyszłości, mam wrażenie, że powinna być dopasowana do, do, do potrzeb i powinna też skupiać ta ekspozycja się nie tylko na tym, aby zaprezentować produkty, które są, które są eksponowane, ale również aby przekazać jakiś taki dodatkowy walor czy wartość, a być może nawet charakter marki.
Na pewno na mniejszą skalę. To się musi zmienić jakoś, żeby klient jakby był dostrzegany jako, że to on kupuje, a nie, że producenci się wyprzedzają.
Ekspozycja przyszłości. Myślę, że tutaj sam początek w ogóle tej idei jest w zmianie sposobu myślenia, zarówno producentów, architektów, jak i też pewnej edukacji klienta, żeby umiał oddać się tym doświadczeniom, które mogą go poprowadzić poprzez proces wyboru, ale może można tego doświadczyć w inny sposób, bardziej skompensowany, bardziej taki mm, bazujący na indywidualnym podejściu też do, do tego, co chcemy osiągnąć.
Dla mnie y, takim ciekawym wątkiem czy kierunkiem była zdecydowanie ta, y, ten kierunek, który ogólnie nazwaliśmy sobie less, czyli mniej, ograniczenie. Padło nawet takie hasło salon bez płytek. Być może w przyszłości Będzie to możliwe, że w-, tych płytek tego produktu jakby tak na widoku będzie mniej, na targach może ta ekspozycja też będzie skromniejsza, mniejszym kosztem energetycznym też przewieziona, wytworzona. Mi się wydaje to bardzo ciekawym kierunkiem takim przyszłościowym.
Czyli krótko mówiąc, żeby ekspozycja i wszystko z tym związane, tak naprawdę produkt, sam produkt szedł w kierunku jakości, a nie ilości, co chyba, na czym chyba wszystkim zależy, bo przecież o to właśnie teraz chodzi, o jakość.
Żyjemy w czasach nieustannej zmiany, która postępuje, dynamizuje się. Czymś nieuchronnym jest to, żeby postawić na radykalną innowację, radykalną kreatywność, na wytyczanie nowych kierunków i ścieżek, a nie jedynie podążanie za innymi. Dlatego dla mnie nie, zupełnie oczywistym jest próba pewnej kontestacji, od, odcięcia się od pewnych schematów z przeszłości, szukanie lepszej drogi na przyszłość.